No. To co? Witam widzów z YouTube'a. Witam serdecznie. Lecimy z odcineczkiem tutaj. Lombard, robota nie zając, odcinek 206.
Ten telefon, on był już u nas?
Tak. Nie, pierwszy raz go daję.
Pierwszy raz.
No.
A z czym mówisz, że się spóźniłaś?
Ten Samsung Galaxy A55 5G z Orange.
Nie odebrałaś.
Nie przedłużyłam zastawu.
Czy nie odebrałaś?
No.
Uuu.
Ale...
Najgorzej.
Dzwoniłam do znajomej, bo to w sumie jej, ale on mówi, że mam się nie przejmować.
A, czyli zostaje u nas.
Tak.
I z Orange.
Tamten z Orange, a ten to od znajomego kupywałam.
Ale nie wiadomo, gdzie znajomy kupił.
Dziękuję.
Nie.
Czyli też pewnie z sieci.
No, zapewne.
Ale już raczej spłacony, bo to jest Redmi Note 8T, więc blokady już raczej tu nie będzie żadnej.
Nawet nie używałam go, wiesz, ledwie co go kupiłam, ale kasy potrzebuję, bo mi się szpital zbliża z synem i na kilka dni do Wrocławia muszę jechać.
O ja.
Ile dałaś za niego?
400?
Jaki szpital.
Znaczy tyle za niego dałaś?
Ty jesteś disco, czy co się dzieje? Debilu. Nie strasz mnie zjebie jebany. Oglądasz ze mną?
Co?
Ja oglądam Lombard jak coś.
No dobra.
Chcesz, to masz obejrzeć ze mną. Ten odcineczek. Dobra, jeśli zbiera...
Muszę jechać.
No ma dzieciaka chorego chyba.
Ile dałaś za niego?
400?
Znaczy tyle za niego dałaś?
No.
Bo to zabrzmiało, jakby się <laughs> ile miałbym ci dać.
Jak
A ile chcesz za niego?
Przynajmniej dwie potrzebuję.
A, dwie stówki potrzebujesz.
<laughs> Halo.
No. No chyba, że mogę więcej, to będę bardzo wdzięczna.
No odpal normalne mikro.
Jak mnie nie ma przy kąpie, człowieku.
No, dobra, to ja cię ściszam.
Ja idę umyć w sumie naczynia jeszcze.
A.
Może być ciężko.
No to dwie stówki.
Już sprawdzamy. Bo technicznie wszystko działa, tak?
Prawda, Mlynek, że w hejtera
Mhm.
Xiaomi Redmi Note 8T.
chuja wbijasz?
No stary, czy ty musisz przeszkadzać mi przy oglądaniu Lombardu, jak ja to kurwa na YouTube'a muszę sam?
<laughs> O to chodzi, ja robię content.
Mega content, ty kurwo.
Kurwa, cię to zawsze content.
Bo technicznie wszystko działa, tak?
Mhm.
Najwyższej klasy.
Xiaomi Redmi Note 8T.
Redmi Note 8T, ale petarda.
To jest 4, 64 czy 64?
Kurwa, ale dojebany telefon.
No możemy zrobić 200 zł za niego jeszcze. Ale to jest taki maks, bo używane zaczynają się od 220.
Dałbyś dupy za niego?
Mhm.
Tylko że ten za 220 tutaj ma... Nie, jest też ok. No jakieś tam ryski, nie?
Czy nie dałbyś?
Do rysowania ten jest ładny, więc...
Co?
Później za 280, no takie 200 mogę ci pożyczyć.
Dałbyś dupy za niego, czy nie dałbyś?
Dobra.
Pod zastaw, tak?
Tak.
Czy na sprzedaż?
The Redmi Note 8T?
Pod zastaw.
Tamten też miał być pod zastaw.
A.
Wiem, spóźniłam się.
No.
Imię, nazwiska tego mi przypomnij?
I mu już wszystko działa. Tak?
Mhm. Działa, sprawne wszystko. Używałam go przez chwilę, ale...
Na pewno?
No oczywiście, że tak.
Tu nie ma żadnej karty chyba, co?
Oczywiście, że tak.
Nie, nie ma.
TF.
Swoją wyciągnęłam i przyłożyłam tu z powrotem. No to miał być taki telefon zastępczy, bo mam tu wyświetlacz pęknięty i w razie W to...
Za ile taki kosztuje?
Ale co?
To ten jest zastępczy, czy ten?
Tamten miał być zastępczy, bo z
No taki telefon.
O, Redmi Note 8?
tego cały czas korzystam.
No i już zastępczego nie będzie.
No.
No na razie nie.
Dwie stówki.
<laughs> Co kurwa?
Jeden mi wystarczy.
On jest zresetowany?
Tak. Tylko córcia sobie zdjęcia robiła, także w galerii tam będą zdjęcia.
Ja pierdolę, to musi być gówno, jak dwie stówki tylko kosztuje, nie?
No dobra, śmiga.
Na razie.
Na razie.
Jakiś kurwa troll po chacie chodzi?
No.
Ile może moja sąsiadka kurwa ważyć z 50 kilo? A kurwa stawia kroki jak słoń.
Trzeba umieć stąpać.
Jak ja. Jak to było? Ona nie idzie, ona nadchodzi, tak?
Nie, w tym przypadku to kiepskie akurat.
Dmuchał.
Słucham?
Mówię, myślałam, że mnie wydmucha.
Zimno?
Ja cię zrobił.
O!
No, tylko jeden odbieram.
Przyszła babcia. Co ona gada?
Zimno?
Ja cię zrobił. No, tylko jeden odbieram.
No, wiatr. Co robimy?
Odbieram, odbieram.
Co odbiera?
Ten mój.
Jak tam, załatwiła pani sobie jakiś opał, czy nie?
Miałam wczoraj. Mam.
Tak?
Jeszcze wczoraj kupiłam ten brykiet.
O.
Ale musiał mi Bartek od Wojtka donieść. Ja mówię, Bartek, jedź, mówię szybciej. <laughs> Ja mówię, bo zanim ja dojdę, to mówię, czy świat.
38,60.
Biedna babunia.
No, mówię, miałam być wczoraj, ale tak ciemno tam na podwórku się zrobiło. Jeszcze mu się trzymałam za rękaw, ja mówię, idź powoli.
Widzisz, tak się kończy, kurwa, niepłacenie podatku.
<laughs> Mówi,
Co ty pierdolisz w ogóle?
Jezus, ty.
Ty to oglądasz w ogóle, czy ty kurwa tak pierdolisz, że pierdolisz?
Ja myję sobie naczynia.
Panianiu, powoli, powoli, ja mówię, możesz ten schodek, już mam.
To jest reszta. Telefon.
Kurwa, no.
Poddawałam, poddawałam.
On był w takim pudełku, nie?
No, o, ten.
O, tu jest telefonik.
Bo teraz ta moja małpa to by mnie zabiła.
O kurwa.
Tu podpisik.
O kurwa, co to za telefon?
I ostatnio się sama siebie nie poznałam.
A widziała pani?
Aha. Ja mówię, ale staro wyglądam już. Dziewczyny się śmiały.
Nie, no bez przesady.
No ale wie pan.
Ja mówię, ale paskudnie. Mówię, żebym chociaż się pomalowała albo...
Kto tak powiedział? A pani sama.
Ja, no. Ja mówię, ale ba. A dziewczyny mówią, a tam mówi, gadasz tam. Bardzo dziękuję.
Kurwa, ale mi coś nóżka boli.
Proszę bardzo.
O!
Cię boli?
Aha, ja się miałam pytać.
Nóżka.
Nóżka?
Stópka.
Dobra, kurwa, ty masz 21 lat, chłopie. Przestań, kurwa, przestań już, kurwa, narzekać.
<laughs>
Zobacz na tą biedną starą panią, ją to musi wszystko napierdalać.
To, że ją napierdala, to znaczy, że mnie też, nie?
Aha, ja się miałam pytać.
Słucham.
O, pa, babka się dzikie zainteresowała. Przecież jak ona to wyjebie, to zawału dostanie. Kurwa, nie dawaj tego.
To jest lodówka, czy to jest kominek?
Tak. Chcesz babka spróbować i babka tak, pierdolnie kurwa, wyżerpie jej koniec.
A, ona się zapytała, czy to lodówka, czy kominek.
<laughs>
To nieważne.
To to.
Opiekacz.
Lodówka.
Aha, bo tak się kiedyś zastanawiałam. No to też prądowe.
No, <laughs> prądowe, prądowe.
U mnie stoją dwie i teraz nie wiem, co z tą jedną zrobić. Ja mówię,
Jak pusta stoi, no to odłączyć.
Ale fajnie mieć taki lombard, kurwa, w sumie, nie? Fajnie mieć taki lombard, ja se, kurwa, siedział, pierdolił głupoty.
Mam wrażenie tylko, że nierentowne są lombardy na tych czasach, wiesz? Tak mi się wydaje.
Że co, że nie opłaca się?
No.
No to po chuj tyle tych lombardów jest.
To właśnie, jak tak widzę, to dużo zamykają. Bo wiesz, jest net, ludzie coś...
No, powoli, powoli, powoli coraz mniej, ale na przykład lombard ma jest otwarty i on sobie na Allegro sprzedaje, nie? I na Allegro ludzie kupują.
No tak, tak, ale wiesz, no, lepiej samemu ojebać niż kupić z lombardu, nie?
A, że w ten sposób.
No.
Że oni gromadzą pełno, kurwa, śmieci, a nie sprzedadzą, nie?
Nie tylko, no też kurwa zawsze droższa cena jest. Znaczy taniej jest w lombardzie, jak sprzedajesz.
Ale tego Star Warsa to bym chciał. Fajny.
Takiego Star Wars.
Lego Star Wars, chłopie. Jakiś, kurwa, Han Solo.
tylko że syn, co tam mieszkał, nie, to jego siostra została.
Ale to Star Wars nie jest w kurwę drogie?
No nie wiem, tam z 8 dych pisało.
Aha. No to niech zabiera.
Ja to jak coś tam pamiętam, to jakieś były tak kurewsko drogie, że to były giga dobre nowinki, jak kurwa znalazłeś takie.
A ja mówię tak, stoi, zawadza, ja mówię, ani w tą, ani w tą nie idzie się ruszyć. A ci z PGK powiedzieli, że mógł wystawić przejście, ja mówię tak, ja sama wezmę, uniosę lodówkę, żeby wynieść.
Tak.
Ja mówię, chyba powariowali już całkiem. Jak się sprawę, dziękuję.
Kurwa, kazali lodówkę nosić babce, oni są pojebani.
Do widzenia.
Do widzenia.
Masz kurwa na gabaryty.
Ten co przyniósł majster.
Co, same kable masz?
No gdzie są kable?
O, PlayStation 3.
Ja pierdolę.
Klasyka.
Ale PlayStation 3 było tak dobre.
Fajne jest PlayStation
Co?
W
3.
Co? Co tak patrzysz?
porównaniu do tej czwórki jebanej.
No jak ona zajechana jest.
No zajechano cały czas, kurwa, jest chyba.
Znaczy czwórka jeszcze była git, ale do tej piątki pierdolonej to
To jest od twojego ojca, tak? No. Też kabel, wszystko, to jeszcze ładowarkę do upada.
gówno jebane w chuj. Jakby trójka była dojebana, czwórka była okej, a piątka jest tak chujowa.
O, klasycznie. Klasycznie. Mój stary też ma PlayStation 3 i też ma wyjebane te kurwa... Te na tych... Te kurwa gumki. Tego nigdy nie ma kurwa w padach.
Kabel, wszystko, to jeszcze ładowarkę do upada. Załadować.
Działa ten pad?
No. Zaraz no, zobaczysz.
No ale co mogę dobrego powiedzieć o Sony,
I zastaw mówisz?
No zostaw,
to że na te najnowsze PlayStation, jak masz pady, te DualShocki, te wiesz jakie, te co ja mam, one są kurwa chyba najwygodniejszym padem, jakiego kiedykolwiek widziałem w życiu.
Dobra, ale jest taka sprawa, nie?
No.
Ale kto pytał, stary? Dobra, idziemy dalej.
Ja.
no.
Ile ty chciałeś?
7 dni. Do końca miesiąca, nie? Tego, nie?
Działa on na pewno?
No musi działać. No działa, stwierdzi, że.
Sprawa jest po to, żeby ją rozwiązać.
Normalnie hasło, bo mała ci grali, wiesz.
No sklej pizdę, kurwa, bo chcę się dowiedzieć, czy sprzedaje działające PlayStation, czy nie.
Na pewno?
No musi działać.
No musi kurwa działać. No.
Działa, stwierdzi, że. Normalnie hasło, bo mała ci grali, wiesz.
Nie, rozjebano pierdala na faście.
Skąd mi się nie chce podłączyć? Mnie bardziej pad interesuje. Działa
Jak ja bym był sprzedawcą w Lombardzie i chłop by mi tak kurwa mącił, to ja bym to na pewno sprawdził, bo to przecież kurwa...
bo konsola chyba śmiga, co?
No śmiga, no jak ma. Przecież co przy tego ci nie przychodzi.
Uncle Sam.
Kuba.
No ale ty na tym nie grałeś, to skąd możesz wiedzieć?
To masz do wujka sama.
Co nie grałem?
Ty na nim nie grałeś, nie?
Chłopy, chłopy, wiesz ile ja tam piłki przerobiłem na niej?
A grałeś.
No. PS-a, FIFA, wszystko.
A wyruchałbyś pan do wujka sama?
Prostownik mnie interesuje, macie jakiś?
Tu jeszcze jest gierka, nie? W środku.
No, no, no. Prostownik jakiś będziesz miał?
Prostownik? Nie wiem, zaraz
Z gierką przyniósł, kurwa, tak się spieszył.
sprawdzę.
Taki do skuterów, nie?
No. No, oczywiście z kontaktu była wyciągnięta, zamiast wyłączona normalnie.
Co?
Mówię, zamiast normalnie wyłączyć, to już z kontaktu była wyciągnięta, widzę. Wtyczka.
Działa ten pad chyba.
No, no wiesz jak to mało laci. Ja ten Samsung za 99 zł, tam wszystko sprawne nie jest?
No, działa.
Tak? Android, nie?
No tak, tylko że to stare, nie?
Stary, nie? Telefony po 3000 zł, nie? <laughs> Nie na moją kieszeń.
No są.
Coś miga?
No niby tak.
No musi działać, no bo mówię, grałem na nim.
No trzyma telefon, to na chuj mu kurwa jakiś Samsung za 99 zł.
No dobra.
Może chcę mieć lepszy.
Do odbioru
Kurwa, ale paczkę.
A może chce mieć jeden telefon do biznesu, drugi dla kochanki, a trzeci dla żony, tak?
800 zaużywane TG 920? Nie no, w tych kurwa Lombardach to są takie ceny pojebane, dlatego ludzie nie kupują.
Będzie, nie?
No mówię, no przecież.
Tak, do pierwszego, nie? Nie dłużej.
No i tak ja ci robię umowę na miesiąc, nie?
To na miesiąc? A to na nie
Tak.
Jak ja pamiętam, to na Black Friday było za 700 nowiutkie.
ma... Nie już na 2 tygodnie?
No ale to przyjdziesz po 2 tygodniach, zapłacisz za 2 tygodnie.
Kurwa, jaki rower.
No dobra.
Się nie wiem.
Rób tak, żeby było dobrze.
I tak pewnie przyjdziesz po miesiącu. Albo jeszcze za miesiąc zadzwonisz i powiesz, weź odłóż mi tam.
Nie, po miesiącu nie. No nie, do pierwszego. Nie, do pierwszego. To ja nie stary, ty. Ci przedłużam. Albo wykupuję, albo nie.
Co ty ostatnio mnie zostawiałeś?
Głośnik.
Ale jaki plecak, kurwa, Lech Poznań. Kolejorz, mecz swój gra. Cały stadion pęka w
I co, odebrałeś?
No nie, jeszcze czas jest, nie?
szwach.
Ten mały, gdzie biega, nie?
No jeszcze jest czas.
No, no. Spokojnie, nie denerwuj się.
Ja się nie denerwuję, jestem spokojny.
<laughs> No. Wszystko będzie odebrane, tak
Konsola.
Ja się nie denerwuję.
jak ci mówię, tak jest. Ja nie stary,
Czyli tutaj piszemy 70 zł pod zastaw.
Tak, tak, no.
I co, zrobiłeś ten przegląd?
No.
A ubezpieczenie?
Też.
To git.
Wszystko mam na rok czasu, nie?
Podpisz tam.
Co?
Podpisz. 70 zł, proszę bardzo.
Jak kurwa 70 zł? Jak kurwa 70 zł za PlayStation? 3? Takie kurwa tanie jest?
No tak.
Ja pierdolę.
No dobra, to mamy.
Dobra, dzięki.
Narka.
Dobra.
Tak. I jeszcze raz, co chcesz?
Wypaki.
Co się dzieje?
Dałeś streama czy nie? Dałeś.
Co za dźwięk, kurwa?
Jaki? No puścisz to czy nie?
To jest kurwa.
Co?
Co to było?
Ale co?
Co to był kurwa za dźwięk?
Ale skąd?
Kurwa, no właśnie nie wiem, co to było. Dobra, nieważne.
To ile minut temu to było?
Przed sekundą, kurwa. Nieważne.
No jak?
No jak? Wiem, że zrobisz. <laughs>
No ale widziałeś...
On chce dwa koła, za to kurwa... Co to jest?
No jak?
No jak? Wiem, że zrobisz. <laughs>
No ale widziałeś, co to jest? Jak dwie paczki?
No, ale odbiorę go.
No...
A, dwie stówy.
To jest ten, co miałeś ostatnio, nie?
Nie, tamten to już dawno sprzedałeś.
No właśnie, bo nie odebrałeś.
No. To jak takie odsetki podliczyłeś, to?
Ja nic nie, no takie są odsetki, no co ja ci mam poradzić?
No.
Tego miałeś u nas teraz, czy jak?
No, za dwie stówy.
Jaki to jest ten model? 7.1?
No, 7.1, no.
A tu masz jakieś jeszcze rzeczy, widzę.
No, kogoś mam i coś tam jeszcze. Co, targować się nie będziesz, nie?
Szukam go, czekaj, czekaj. Galaxy A71, kiedy to było? A teraz jakoś odbierałeś.
No, teraz, no. Wiem, że szukasz, żeby się coś przyczepić. <laughs>
No i ekran jest tutaj popękany, nie?
No, ale tylko to, nie?
No nie tylko, to jest dużo. Pod tym szkłem jak on wygląda?
No, idealnie.
Nie wiadomo.
Tak jak potrzeba. <laughs> No.
Zawsze jest idealny. Samsung Galaxy A71. Podejrzewam, że za 200 już można kupić taki, co?
No nie wiem, nie sprawdzam.
340.
No, to widzisz.
Ale jest sprawny, cały, niepobity.
Jest... Jezu, tam tylko szkło hartowane i aparat. Ale ja ci go odbiorę. Znasz mnie, nie? <laughs>
No niech będzie.
No.
Tak to wszystko śmiga oprócz tych aparatów?
Czyściutko.
Ale to coś
<laughs> Ja ci go odbiorę.
przeszkadza w robieniu zdjęć, czy nie?
Nie, co ty?
Poprzedniego nie odebrał.
Sprawdź sobie.
Nie przeszkadza.
Sprawdź.
No nie przeszkadza.
No widzisz.
Dobra, może być.
Fajny ma ten aparat chyba.
No i elegancko.
Na co potrzebujesz kasę?
No zgadnij.
Skąd ja mam wiedzieć?
<laughs> Co się tak patrzy?
Skąd mam wiedzieć?
Na pewno nie na balety.
Jak?
Na pewno nie na balety.
Nie wiem.
A taką muszę sobie lekarstwa wykupić, bo na zwolnieniu jestem, wiesz?
Na lekarstwa.
No. <laughs>
Takie z recepty czy bez recepty?
Z receptą.
Z receptą.
Z receptą.
Od lekarza.
<laughs> Lekarza.
Blacha.
Okej. I co tam ci przepisał?
Coś tam, kurwa, takie głupoty, nie? U nas myślałem.
Jakie?
No kaszel, katar, wiesz o co chodzi.
A, syrop, jakiś antybiotyk pewnie.
No.
Czyli na L4 jesteś?
Dokładnie. Do poniedziałku.
To ty masz jakieś praktyki czy jak?
Co ty ja robię? W Wodnikowi.
A, no ale to normalnie umowę masz, tak?
No umowę, no.
A.
No.
Podpisz mi zaraz. No to dobrze.
No nie powiem, źle się czułem, ale dzwoniłem do nich, wiesz, zwolnienie wziąłem i...
Receptę tylko wykupić, nie? I od razu człowiek zdrowszy.
Dokładnie.
Po antybiotyku.
Co ty miałeś za ten...
Parę razy zażyć i <laughs> wyczyści choróbstwo.
Skąd w ogóle był ten pojebany dźwięk?
No jak coś to miłego, nie?
Nie mam pojęcia.
No hejka, dzięki.
No, trzymaj się.
Wezmę sobie dzika na drogę, co?
Spoko.
Narka.
Wezmę sedzika.
Nara.
Wziął sedzika.
No kurwa, za darmo to ja też bym wziął.
Co tam panią sprowadza do mnie?
No tak, to przy okazji jeszcze zareklamował, nie?
Ale to 6 zł kosztuje, kurwa.
No tak.
Zastaw do końca miesiąca.
Zastaw.
Tak, ja ostatnio dostałam 30 zł za niego.
Mhm. A ile teraz by pani chciała za niego?
No tak samo, 3-4 dychy.
Co tam leży, kurwa, z Malika Montany, pa?
Za niego.
Mhm. A ile
Tydziara, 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 tydziara.
teraz by pani chciała za niego?
No tak samo, 3-4 dychy. Bym potrzebowała tyle, no ale nie wiem.
30 zł, tak?
Ty, a tam leży kamera, tam leży, kurwa, telefon.
3-4 dychy. Bym potrzebowała tyle, no ale nie wiem.
30 zł, tak?
Jest z tego POW kiedykolwiek, kurwa, ja nie wziąłem.
Okej, może być. Pod zastaw?
Do końca miesiąca.
A Bartek co tam robi?
A nic, nie rób. Nie robi.
Do roboty nie poszedł?
Nigdzie nie robi.
No mówił mi ostatnio, że złożył podanie do roboty jakieś.
No złożył, ale na razie nigdzie
Nie chce mu się, co?
nie chce. Nie chce mu się, po prostu nie rób. <laughs>
To jest to właśnie. Wszystko tutaj działa, tak?
Tak.
Tam podpisik jeszcze będę potrzebował. Proszę bardzo.
Kurwa, ile ja płacek ojebałem w tak krótkim czasie.
Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.
Nere.
Człowieku, ja zostaję z tym sportowym.
Zostawimy go, nie?
Co za ziomek z prosto?
Jak tam było zawsze?
Stówkę.
I tyle potrzeba?
Proszę?
Tyle potrzeba.
Kurwa, ja pamiętam historię z prosto.
Jaką?
No Remiszkus kurwa kiedyś cały czas chodził w bluzie prosto i się z niego śmiałeś, że niby prosto, jednak krzywo, bo krzywe zęby miał.
No, no.
Działa wszystko, tak?
Tak, to bym go nie zostawiał, ale to. Mówię, jeszcze muszę... Mam taką sytuację, że to muszę go zastawiać, bo do roboty jeszcze miesiąc muszę jeździć, nie?
Musi.
No muszę. Jakoś do emerytury muszę dociągnąć, nie? W styczniu pójdę na emeryturę to.
No to na emeryturze nie będzie pan musiał zostawiać, czy jak?
No ale prawie 500-600 to ja miesięcznie na paliwo wydaję, nie?
No ale emerytury pewnie nie będzie tyle co wypłaty, nie?
A może być nawet. Nie ma tam, powiem ci, też takiego szału.
No mi się wydaje, że na emeryturze to może tak nie być.
Może być.
Huawei P20 Lite. Czyli na emeryturze będzie lepiej.
No ja myślę.
Będzie lepiej to.
Że nie będzie trzeba zostawiać.
No tam, powiem ci, odlewnicy mają wysokie emerytury. Ja ponad 37 lat w samych odlewniach, nie?
No ale ta emerytura będzie wyższa niż wypłata?
Na pewno. No.
No to ile w odlewni można zarobić teraz?
To zależy, jak miesiąc, nie?
Zależy jaka odlewnia, kurwa, i co odlewają, nie?
Ale to tam ko czwórki.
No, a to emerytury...
A tak mają odlewnicy tego. 4, 4,5.
Emerytury!
No.
No to spoko, nie?
No.
Minus te paliwo 5 stów, co pan mówi?
To zajebiście.
No i to takie jest, wiesz.
Ogólnie, jak pracujesz w pracy takiej, która ci naraża na
No ale co zrobisz? No nic nie zrobisz. No.
Na duże, wiesz.
Dobra, ty nerdzik, nerdzik, dziękujemy.
Na duży na duży damage.
Nerdzik. <laughs> Duży damage cię naraża, a no to ja cię narażam, duży damage, to spokojnie.
A
No trzeba przepracować, nie?
jak cię naraża na duży damage, to zawsze dużo będziesz miał tej emerytury, nie?
No, wolę iść
Bo oni myślą, że zdechniesz w 5 lat.
zastawić, jak mam się gdzieś po sąsiadach ich prosić, żeby mi ktoś 100 zł pożyczył, nie?
No tak. No ale bez telefonu znowu, nie?
A, to tyle to wytrzymam.
Tutaj teraz podpisik będę potrzebował.
No.
Smutne życie, kurwa. Tam w tym mieście, kurwa. A to w całej Polsce tak jest w sumie.
Nie, w Warszawie zajebiście się ludzie bawią.
Smutny ten. W Warszawie? Rodzaj alkoholu. To gramy, czy jeszcze jeden odcinek oglądamy?
Oglądaj, kurwa, bo ja jem.